Katolickie, bo o tym miałem powiedzieć więcej. Nie jest to pismo kościelne. Jest to rozróżnienie, które niektórzy nawet ze wstrętem odrzucają. Mówią, że to jest jeden z moich grzechów głównych, że to w kółko powtarzam. Ale tak jest, no, nawet do grzechu się czasem trzeba przyznać. Jest to pewien wybór świadomy. Jaka jest wartość tego moim zdaniem? Jest to wartość taka, że to jest pismo robione przez świeckich. Ja jestem redaktorem naczelnym nie dlatego, że jestem księdzem. Jestem pomimo, że jestem księdzem. Tak się stało, że byłem już 40 lat w tym piśmie, kiedy Jerzy Turowicz umierał. Byłem długo za granicą, więc ci młodsi mnie nie znali. Myśleli, że jak z zagranicy to będzie jakiś dobry materiał i zostałem. Ale to jest pismo, którego redaktorem powinien być świecki człowiek i nie mamy tego oczywiście bardzo cennego z jednej strony ciężaru odpowiedzialności biskupiej. Jeżeli pismo kościelne wydawane przez kurię czy pod auspicjami wyraźnie biskupa coś publikuje, no to musi być to bardzo secundum Luca, bardzo ściśle według linii kościelnej. Natomiast mnóstwo ludzi ma wątpliwości, ma pytania. My możemy w tym momencie postawić pytanie, dlaczego tak? Nie wmawiając w Kościoła, Kościół, że ma inną instytucjonalnie, że ma inną linię, ale podjąć pytania, którym w kościelnym pismo nie wypada. Czyli jest to pismo katolickie, które patrzy na rzeczywistość, stara się patrzeć z wnętrza Kościoła katolickiego, który robi wszystko, żeby pokazać piękne oblicze Kościoła, ale jednocześnie nie omijać tych trudnych miejsc, czego nauczył nas zresztą, miałem wyłączyć, miał Jan Paweł II, który wbrew licznym naciskom, zapewniam, mieszkałem wtedy w Rzymie, zdobył się na ten bez precedensu gest wyznania win Kościoła wobec całego świata, co zresztą sprawiło, że zdobył taką wiarygodność, jaką nikt na świecie chyba żaden przywódca religijny nie zdobył.
Bo Adam w pewnym momencie powiedział, że my nie jesteśmy pismem kościelnym. I to jest oczywiście pewna elipsa. Tak naprawdę nie jesteśmy pismem kościelnym, bo jesteśmy ludźmi Kościoła i piszemy o Kościele. W tym sensie, jak właśnie przed chwilą Adam to ujaśnił. Natomiast nie jesteśmy pismem kościelnym w sensie, mówiąc teraz ja użyję elipsy, imprimatur, prawda? Tak jak to jest z Gościem Niedzielnym przy całym szacunku dla tego pisma, czy Niedzieli, czy Przewodniku katolickim. To oczywiście jest pewnego rodzaju przywilejem i daje nam dużo Większą przestrzeń do pokazywania tego wszystkiego, wgłębiania się, poruszania tych trudnych tematów, ale <laughs> oczywiście jest pewnym przekleństwem również, kiedy na to nałożymy całą sferę biznesową, bo my nie mamy owych struktur, które pomagają funkcjonować. Nie mamy mecenasów w postaci właśnie instytucjonalnego Kościoła, który chociażby w sferze dystrybucji pisma pomaga na tyle potrafi pomóc takim pismom, że one są w stanie sprzedać dużo, dużo więcej egzemplarzy. My po prostu musimy normalnymi kanałami, normalnymi cywilnymi kanałami sobie z tym wszystkim radzić.
No dobrze, a czy dostępność wszystkich tekstów w internecie w tydzień w zasadzie po pokazaniu się w kioskach nie wpływa na to, że oszczędni Polacy mówią, za tydzień sobie przeczytam w internecie?
Z jednej strony jest kwestia modelu biznesowego. Jak chcemy, i tutaj strategii sprzedawania bądź udostępniania treści w sieci jest dużo. Część z nich opiera się na płatnym rozpowszechnianiu, część opiera się na jednoczesnym eksponowaniu reklam. My próbujemy, ponieważ jesteśmy akurat jeśli chodzi o stronę internetową, że tak powiem, autonomiczną częścią portalu onet.pl, znaczy cała jakby redakcja odbywa się po naszej stronie, natomiast technologicznie jesteśmy przywiązani do Onetu, co sobie bardzo cenimy ze względu na to, że tak powiem, Onet jest taką platformą, z której się łatwiej startuje większy lotniskowiec, prawda? Natomiast druga rzecz to jest to, co czeka prasę w ogóle. I to jest też pytanie, które cały rynek prasy na świecie sobie zaczyna z coraz większym niepokojem zadawać, w różnych krajach w różnym stopniu. Ale rzeczywiście jest tak, że czytelnik przyzwyczaił się do tego, że treści w sieci są bezpłatne. Bo tak zaczął internet, znaczy jakby w ogóle genealogia internetu jest taka, że zaczęła się ona jako platforma udostępniania wolnych treści. Są ruchy ideowe, proszę Państwa, w internecie, które walczą o wolność treści w sieci. Natomiast to wszystko się oczywiście w jakiś sposób mści na rynku prasy, która bardzo mocno weszła do internetu. I nagle się okazało, że ten internet z platformy towarzyszącej stał się właśnie głównym miejscem pokazywania treści. I coraz więcej ludzi korzysta z sieci i również dlatego, że jest to darmowe, ale nie tylko. Teraz pewnie trzeba będzie trochę wrócić do tej dyskusji.
Jakie to są ważne problemy dla współczesnego katolika?
My jesteśmy trochę wierzący, zagubieni, bo tak, bardzo mocno walczyliśmy o tą instytucję za komuny. Ta instytucja bardzo mocno walczy o swoje miejsce w przestrzeni publicznej po transformacji, a jakby nie o to chodzi do końca. Nie to jest najważniejsze. I teraz, co jest najważniejsze, tak?
No to jest właśnie bardzo trudno powiedzieć i dlatego myślę, że mamy przyszłość, bo ciągle to staramy się opisywać. No co, no najważniejsze jest to, no proszę sobie, no nie chcę tutaj wejść w kaznodziejski ton, ale proszę sobie przypomnieć, jak reagował Jezus na pewne problemy, no, społeczne, polityczne.
Spróbuj, spróbuj.
Właściwie on się od tego odżegnywał, on był ponad to. Ponad to, jak przyprowadzili kobietę cudzołożną, to była taka okropna polityka, prawda?
Wiadomo, co zrobił.
Zderzył się z taką okropną lokalną polityką. Potrafił wyjść ponad to, potrafił uratować człowieka.